Kielce. Słuchasz i wiesz.
Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Michał Kita, gościem Radia Kielce jest dziś poseł Krzysztof Lipiec, pełnomocnik Kieleckiego Okręgu Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Panie pośle, piłkarska reprezentacja Polski wczoraj pożegnała się niestety z mundialem. Czy po porażce z Francją jeden do trzech mamy powody do wstydu?
No szkoda, że tak szybko, chociaż trzeba przyznać, że to dopiero po trzydziestu sześciu latach polska reprezentacja trafiła do jednej ósmej finału Mistrzostw Świata, także w tej dziedzinie jest to na pewno jakiś sukces polskiej reprezentacji. Bardziej byśmy byli uradowani, gdyby wczorajszy mecz z Francją został wygrany, no ale niestety tak się nie stało. Sam kapitan drużyny przyznał, że zabrakło siły, czasu i umiejętności, aby można było pokonać mistrza świata, bo przecież ten tytuł przynależał się Francji. Dlatego też to nie jest dla nas żadnym wstydem, żeśmy ten mecz przegrali. Ja tutaj podpisuję się pod słowami pana premiera Mateusza Morawieckiego, który wczoraj właśnie tymi słowami ocenił zakończony wczoraj mecz, ale muszę powiedzieć tak, że pomimo tego, że wyjeżdżamy w moim przekonaniu jednak zawczasu z tych Mistrzostw Świata, to zapisaliśmy już piękną kartę w historii Mistrzostw Świata. Katar to miejsce, gdzie tak naprawdę wielką sławę okazał Wojciech Szczęsny, nasz bramkarz, który obronił dwa rzuty karne w niełatwej przecież sytuacji. Jeden z tych rzutów karnych to można powiedzieć, że taki podwójny, bo przecież pamiętamy, w jaki sposób zachował się po tak zwanej dobitce. I sądzę, że to jest coś, co daje nam wielką radość. No niewątpliwie piłkarze dostarczyli nam dużo emocji. No więcej było tych negatywnych jednak, bo pamiętamy przecież po meczu z Argentyną, jak byliśmy zaniepokojeni, czy przejdziemy do tej jednej ósmej finału, czy też nie. No na szczęście przegrana okazała się być sukcesem. I cóż, no mam takie przekonanie, że z tego mundialu kadra, działacze Polskiego Związku Piłki Nożnej odkryją konkretne wnioski, które pozwolą nam na to, abyśmy na następnych Mistrzostwach Świata jeszcze godnie reprezentowali nasz kraj, Polskę, bo kiedyś tak było, że przecież zachodziliśmy bardzo daleko. To nas kosztowało dużo wysiłku i tego byśmy sobie życzyli, bo w, w w naszym kraju jest ogrom ludzi, którzy uważają, że to jest nawet sport narodowy, jakim jest piłka nożna i powinniśmy się do tego mocno przyłożyć.
O najlepszym przedstawicielu naszej kadry pan już wspomniał, bramkarz Wojciech Szczęsny, niekwestionowany lider po tym mundialu. A kto być może rozczarował? Kto był najsłabszym ogniwem?
No tutaj trudno mówić o najsłabszym ogniwie, ale, ale bo to piłka nożna jest grą zespołową, ale ja tego <laughs> nie ukrywam, że jestem zawiedziony kapitanem, który nie strzelił rzutu karnego. No ale cóż, no to, no to takie są oczekiwania kibica, nie zawsze muszą spełniać i, i odzwierciedlać to, co się dzieje na boisku. A tam przecież jest też dużo emocji, dużo napięcia, zmęczenie. Tak więc na to wszystko wpływa wiele, wiele, wiele czynników. Zawsze łatwiej jest oceniać i krytykować właśnie siedząc przed telewizorem. No ale to nie na tym rzecz polega. W końcu sport jest po to, aby, aby nam dostarczać tych emocji. Najlepiej by było, żeby to były dobre emocje. Natomiast no, w sporcie jest tak, że zawsze zwycięża ten, kto jest lepszy.
Panie pośle, to teraz od tych sportowych emocji przechodzimy, można powiedzieć kolokwialnie, do prozy życia codziennego. Otóż Sejm w ubiegłym tygodniu przyjął ustawę w sprawie zamrożenia cen gazu dla odbiorców indywidualnych, także podmiotów wrażliwych. Zostanie ona zamrożona do poziomu około dwieście złotych za megawattogodzinę. I czy to rozwiązanie ochroni nasze gospodarstwa domowe przed wzrostem cen tego paliwa?
No każde działanie osłonowe, które ma zapobiegać zwiększeniu kosztów utrzymania rodzin, czy też kosztów utrzymania ważnych instytucji, podmiotów gospodarczych, jest działaniem oczekiwanym, wskazanym i to działanie zasługuje z pewnością na poparcie. Ja przypomnę, że w Polsce do końca tego roku obowiązuje zerowa stawka V A T na gaz. No niestety Komisja Europejska nie wyraziła zgody na to, aby tego typu rozwiązanie utrzymać w roku następnym, dlatego też sięgnęliśmy po nowe rozwiązania. Propozycja rządowa jest właśnie taka, o której pan tutaj był uprzejmy przypomnieć, że dwa tysiące złotych za jedną megawatogodzinę to jest cena, która ma wspomóc podmioty wrażliwe, jak i, jak i gospodarstwa domowe, ale trzeba powiedzieć jeszcze, że jest wprowadzone jeszcze jedno rozwiązanie, tak zwany dodatek energetyczny dla tych, którzy będą, którzy są słabiej usytuowani pod względem ekonomicznym. To oczywiście jest skierowane do polskich rodzin i ten dodatek polega na tym, że po prostu budżet państwa będzie zwracał tym osobom kwotę V A T u z tytułu pobranej energii gazowej. Tak więc tu jest takie podwójne rozwiązanie. Z jednej strony zabezpieczenie, że cena gazu nie wzrośnie ponad to, co dzisiaj płacimy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku za gaz, z drugiej zaś strony rodziny słabiej usytuowane pod względem ekonomicznym będą miały dodatkowo tenże dodatek.
Pora zatem na kolejny temat. Dziś w Kielcach zostanie zainaugurowana e, Świętokrzyska Akademia Samorządowa. Co to za wydarzenie?
No, Świętokrzyska Akademia Samorządowa to już w naszym, w naszej rzeczywistości politycznej, społecznej funkcjonowała. Powstała tak naprawdę w dwa tysiące dwunastym roku i aż do wyborów w dwa tysiące piętnastym roku spotykaliśmy się w gronie samorządowców, ale również tych, którzy parają się polityką, którzy byli zainteresowani, w jaki sposób działa system władzy publicznej w Rzeczypospolitej. Te spotkania polegały na tym, że zapraszaliśmy z wykładem osoby niekwestionowane, jeśli chodzi o funkcjonowanie w tym obrocie publicznym. Tak to powiedzmy, to byli naukowcy, ludzie bardzo doświadczeni w swojej aktywności. Po takim wykładzie odbywały się bardzo ciekawe dyskusje i dzisiaj wznawiamy ten projekt, bowiem to jest coś, co z całą pewnością przyczyni się do tego, że nasza wiedza na temat funkcjonowania władzy publicznej, w szczególności samorządów, będzie odgrywa ważną rolę, ale to wspomoże nas również i umocni w tym przekonaniu, że warto dla ludzi pracować. Dzisiaj będziemy gościć szefa Rządowego Centrum Legislacji, pana profesora Krzysztofa Szczuckiego. Zapraszam dzisiaj do Wojewódzkiego Domu Kultury, do sali lustrzanej o godzinie siedemnastej odbędzie się właśnie wykład pana profesora, a potem mam takie przekonanie, że będzie dobra dyskusja, z której będziemy wyciągać odpowiednie wnioski, które też być może będą przekładane na różnego rodzaju inicjatywy uchwałodawcze w samorządach, czy też inicjatywy ustawodawcze w polskim parlamencie. Zapewniam, że na pewno spotkanie dzisiejsze będzie bardzo interesujące. Będziemy się chcieli spotykać raz w miesiącu w takiej formule i to z całą pewnością przyczyni się do tego, że będziemy ubogaceni w wiedzę, w doświadczenia innych, bo to też polega, że jest to forum wymiany doświadczeń różnych samorządowców i sądzę, że to będzie z pewnością dobre spotkanie.
To już tylko technicznie powiedzmy sobie o tym, czy wstęp na tego typu spotkania jest wolny, czy potrzebne są jakieś wejściówki.
Nie, oczywiście, że wstęp jest wolny tam, tam, gdzie mamy do czynienia z dzieleniem się wiedzą, doświadczeniami, umiejętnościami. My z tego tytułu nie pobieramy żadnych opłat.
Będzie nam miło za dobre słowo, jeśli Państwo przyjmiecie to zaproszenie. To nie jest tak, że tylko samorządowcy, ale wszyscy, którzy są zainteresowani tą formą aktywności. Serdecznie Was, drodzy Państwo, zapraszam.
A zapraszał poseł Krzysztof Lipiec, pełnomocnik Kieleckiego Okręgu Prawa i Sprawiedliwości, który był dziś gościem porannej rozmowy dnia w Radiu Kielce. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, do widzenia, pozdrawiam serdecznie.